Komputery z OLX, rok 2025. Jako że jesteśmy w tym sezonie ogórkowym po dużych premierach, a zakup komputera w wakacje jest po prostu musem i warto to robić ze względu na niskie ceny, na szeroką dostępność komponentów, to myślę, że przebijemy sobie wszystkie te recenzje, porównania, wielkie testy takim materiałem, który może być wzięty pół żartem, pół serio. Po prostu. Trochę śmiechu, trochę merytoryki, zabawy. Zapraszam Was do filmu. Pierwszy komputer mamy od Vlada. Jest to konfiguracja z i5 14600KF, RTX 5070 i jak czytamy, sprzedam komputer stacjonarny, wydajny, cichy, bez RGB. O, ważne w tych czasach. <laughs> Sprzedaję starannie złożony komputer stacjonarny, zaprojektowany z myślą o maksymalnej wydajności, cichej pracy i stonowanym wyglądzie, bez podświetlenia RGB. Świetnie nadaje się on do gier, pracy kreatywnej, montaż wideo, grafika 3D, programowanie oraz codziennego użytkowania. I teraz zobaczmy, jak on jest złożony. i5 14600KF z płytą główną B760, więc nie mamy opcji overclockingu, ale raczej w tym względzie będziemy szli w undervolting. I tutaj, jeżeli chodzi o możliwości chipsetu B, nie są one tak szerokie jak w przypadku Z, warto o tym wiedzieć. 32 GB zestaw RAMu, 6000 CL30, jak najbardziej odpowiedni pod ten procesor, chociaż oczywiście niektóre sztuki w niektórych sytuacjach można posiłkować się szybszym RAM-em na platformie LGA 1700. Myślę, że do i5 14600KF jak najbardziej jest sens pakować RAM z zegarem 7000 MHz, natomiast zależy to po prostu od możliwości danej sztuki i tego, ile taki RAM kosztuje. Jeżeli nie ma takiej opcji, to zawsze można podkręcić te pamięci 6000 CL30. Do tego Arctic trójeczka o rozmiarze 240 mm, faktycznie ciche AIO, chociaż zdarzają się głośne pompy, wentylatory Arctiki PST i zasilacz ze standardem, czy w standardzie ATX 3.1 o mocy 850 W. Mamy gwarancję do 2028 roku na wszystkie komponenty, sprzęt zadbany, składany z myślą o niezawodności i wysokiej kulturze pracy. Wszystko jest, faktury, paragony. I teraz mamy oczywiście to, co jest najważniejsze, czyli cenę. 5,5 tysiąca złotych. Według moich wyliczeń cena całkowita za cały ten zestaw złożony od nowa, bez usługi montażu, wynosi 5360 zł. Liczyłem wszystko tak, jakbym miał kupić to po prostu w sklepie w tym momencie, czyli procek za ponad 700 zł, RTX 5070 w wersji Prime 2450 zł, płyta 650 zł, chłodzenie wodne 300, wentylatory stówkę, zasilacz ponad 400, bo nie mamy też wglądu, jaki to jest zasilacz, ale przyjmijmy, że takie PSU kosztuje okolice 450-500 zł, mniej więcej tak by to wyglądało. Więc finalnie nie jest to znakomita cena. Ja zawsze podchodzę do tego w ten sposób, że jeżeli wystawiam coś używanego, zdarza się to rzadko, ale jednak sprzedaję czasem na przykład obudowy, bo mi zalegają po prostu na tym moim magazynku. Robię to raz na kwartał, raz na pół roku, 2-3 obudowy sprzedaję. I powiem tak, daję 70% ceny nowej sztuki. I w tym względzie ciężko będzie Ci sprzedać komputer za 5,5 tysiąca złotych w takim kształcie, gdzie po prostu za te pieniądze jesteście w stanie złożyć bardzo podobną jednostkę z nowych części. Faktury, paragony są na wasze nazwisko, a nie na kogoś innego i nie dokonujecie tej transakcji, nie wiedząc tak naprawdę, w jaki sposób te komponenty były traktowane. No oczywiście to nie jest samochód, tak, żeby je żyłować, ale inaczej jest kupować coś nowego, a zupełnie inną sprawą jest kupować coś używanego. To jest ten pierwszy zestawik za 5,5 tysiąca złotych, więc tutaj radziłbym Ci po prostu trochę obniżyć tę cenę. Wydaje mi się, że w kwocie 5000 złotych ten komputer znacznie szybciej by się sprzedał. Komputer numer 2. I to jest komputer od sklepu, od przedsiębiorcy. Prawdę mówiąc, nie chciałem komentować tego typu komputerów, ale musiałem. Zrobiłem wyjątek dla tego komputera. Słuchajcie, mamy komputer, który pozwala na komfortową grę Full HD. W takich tytułach jak Fortnite, CSGO, Minecraft, Roblox, GTA 5, League of Legends, Apex, FIFA 23 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wyobraźcie sobie, że w kwocie 2000 zł, bo tyle ten komputer kosztuje, otrzymujecie Ryzena 5 3600 i RX-a nie 7600, nie 6600, a RX-a 580. <laughs>
580.
Cóż za cudowna karta. Wiecznie żywy Polaris. Mam wrażenie, że ta karta będzie z nami <laughs> jeszcze w kolejnych dziesięcioleciach. To jest coś niesamowitego. I w tym gotowcu, bo tak można go określić, mamy do czynienia z takim zestawem. Tragedia to jest, słuchajcie. To jest tragedia. I to będę piętnował, bo inaczej nie da się tego skomentować. Zapewne oczywiście część tych komponentów jest używana. No niby jest nowa, ale nie sądzę, żeby gdzieś był możliwy, chyba że z bardzo dużych zapasów magazynowych RX 580, więc nie pochwalam tego typu konfiguracji, nawet nie będę tego liczył, bo cena za tego typu komponenty, no myślę, że będzie oscylowała wokół 1000 zł, a na pewno nie 2000 zł. Komputer numer 3 i to jest komputer Tymoteusza. Tymoteusz z dobrą opinią, z Kiełpino-Leszno, Pomorskie. 2800 zł. Komputer gamingowy z i5 12400F i RTX 3070. Całkiem fajnie poskładany. Tym razem jest RGB, więc nie mamy eleganckiego wyglądu stonowanego. Obudowa ze szkiełkiem, popularne akwarium, front ze szkła, bok ze szkła. Mamy chłodzenie Silver Monkey, jeżeli chodzi o IO. I co tutaj możemy znaleźć? Sprzedam komputer do gier, komputer w pełni sprawny, idealny na prezent na przykład na komunię. Chyba trochę za późno na komunię. Można na nim komfortowo zagrać w gry typu Cyberpunk, Red Dead Redemption w rozdzielczości 2K lub nawet 4K. Ajajajajaj. RTX 3070 i 4K z 8 GB VRAMem.
No, trochę przesadziłeś, ale dobrze. Sprawdzone zostały temperatury podzespołów pod obciążeniem, zmieniona pasta przed sprzedażą, wgrany jest też Windows 11 Home. I piątka 12400F z RTX 3070 to całkiem ciekawe połączenie. Reszta komponentów jest niczego sobie. Oczywiście możemy narzekać na bardzo budżetową płytę główną, ale ona w jakiś sposób sobie poradzi z tą i5 65W. Do tego chłodzenie Snowy, które było nie tak dawno na super promocjach. Można było je chyba nabyć za 100 zł, jak się nie mylę, z dodatkiem jednego komponentu. Do tego PNY 16 GB, jeżeli chodzi o RAM, 1 TB dysk i obudowa FSP M340 wraz z zasilaczem Vero L3 produkcji Silentium PC jeszcze, jak się nie mylę. No dobrze, policzyłem sobie to wszystko i wychodzi mi, tutaj akurat musiałem posiłkować się częścią nowych komponentów i częścią używanych, no bo wiadomo, że RTX-a 3070 nie otrzymamy już w sklepach, ale wyszła mi kwota 2600 zł za ten zestaw komputerowy. I to jest kwota, która moim zdaniem z dodatkiem usługi montażu wynosiłaby tyle, co ten komputer. Więc znowu mamy troszeczkę przesadzoną cenę. To nie jest cena specjalnie wygórowana, ale mimo wszystko według mnie ten komputer powinien być nieco tańszy. Ja wiem, że za chwilę w komentarzach będą głosy, że każdy ma prawo wystawiać komputer za kwotę, jaką uważa za słuszną, że ma do tego prawo, że być może sprzeda ten zestaw, bo ktoś się trafi. Natomiast ja Was informuję po prostu z mojego doświadczenia i z mojej perspektywy, że obniżając cenę zestawu komputerowego o 100 czy 200 zł, no jesteśmy w stanie jednak go sprzedać dużo szybciej, czy w ogóle go sprzedać, bo sprzedaż używanych części w Polsce jest taka sobie, ale to jest temat na inną rozmowę, a może na sam koniec mojej wypowiedzi, tej końcowej w podsumowaniu o komputerach z OLX i myślę, że to podsumowanie coroczne będzie takie same w przypadku tych komputerów. No cóż za niespodzianka, ale 2800 zł, a jeżeli oczywiście weźmiemy pod uwagę zakup komponentów używanych, jak procesora, płyty głównej, chłodzenia wodnego, no to okazuje się, że ten zestaw mógłby być jeszcze tańszy niż te 2600 zł. Ale oczywiście zdaję sobie sprawę z usługi montażu, tutaj wszystko jest fajnie poskładane, nie każdy oczywiście sam umie to poskładać w całość. Tak to wygląda z mojej perspektywy. To jest ciekawy zestaw. Słuchajcie, mamy komputer również z chłodzeniem Snowy za 4000 zł od Piotrka, mojego imiennika. Jest to pierwszy komputer Piotrka, drugi będzie, od drugiego Piotrka zestaw będzie za chwilę. I teraz tak, słuchajcie, mamy i9 12900KF z RTX 3070, 32 GB zestaw pamięci operacyjnej, dysk Samsunga 980 Pro, Gigabyte Z690, Supremo FM2, chociaż na zdjęciach z tego co widzę jest jakiś Seasonic, jeżeli dobrze patrzę, a nie Supremo. No cóż, mogło dojść tutaj do podmianki tego komputera. Znowu sobie wszystko to ładnie wyliczyłem i ten komputer akurat całkiem nieźle spina się pod kątem tej ceny, bo praktycznie gdybyśmy wzięli pod uwagę Koszt procesora w okolicach 800 zł, RTX 3070 900 zł, RAMu 300, 400 za płytę, 280 zł za chłodzenie wodne, chociaż wiem, że Snow jest często w promocjach poniżej tej kwoty, no to wychodzi nam kwota powyżej 4000 zł. Więc finalnie jest to sensownie wyceniony zestaw komputerowy. Możemy oczywiście tutaj jakby wziąć pod uwagę zakup systemu operacyjnego, bo według autora ten system jest oryginalny, więc doliczymy tutaj spokojnie te 500 zł za zakup systemu operacyjnego. Komputer zadbany, w pełni sprawny, nigdy nie podkręcany, regularnie czyszczony z kurzu, używany w domowych warunkach. No, w sumie ważna uwaga, całkiem fajnie się prezentuje, ale w jakich domowych warunkach, jak zdjęcia są na dworzu? <laughs> Dobra, już się nie będę czepiał. Ładnie, ładnie to wszystko wygląda, więc całkiem spoko zestaw. W tym miejscu była bardzo ciekawa oferta, ale pomogłem delikatnie sprzedającemu, informując go, że zaniżył cenę za komputer. Zrobiłem screena z tej oferty. Mieliśmy Ryzena 7 5800 X3D z RX 7800 XT od Nitro, z wentylatorami Noctuy, z obudową Fraktala, to wszystko zamknięte, z niezłą płytą główną, SSD-kami za kwotę 3,5 tysiąca złotych. Wyliczyłem wartość tego komputera i wychodziła mi ona w granicach, uwaga, uwaga, 6000 złotych. 6000 złotych. Oczywiście licząc nowe komponenty, zróbmy małą promocję i wydaje mi się, że w kwocie 5300, 5400 zł ten zestaw naprawdę miałby ręce i nogi. Natomiast tutaj użytkownik wystawiał go za 3,5 tysiąca złotych. Po mojej małej interwencji, bo spytałem się, czy to nie jest żaden fake, scam, poprawił cenę na 4,5 tysiąca złotych, a nawet myślał o 5 tysiącach złotych, co i tak stanowiłoby niezłą kwotę jak za ten zestaw komputerowy, który na dzisiaj oferowałby naprawdę niezły poziom osiągów. Więc można znaleźć perełki. Oczywiście inną sprawą jest to, <laughs> czy ten komputer zostanie sprzedany w takich pieniądzach. Natomiast no, gdybym być może nie zasugerował tej ceny, mogłoby się to potoczyć zupełnie inaczej. Ale zdziwiła mnie ta wycena, chociaż jak mówię w komentarzu, pojawiła się poprawka mówiąca o kwocie 4,5 tysiąca złotych, ale coś pięknego. Mocny PC gamingowy i dziewiątka, 4200 zł. To są takie rarytasiki OLX-a. Witam, posiadam na sprzedaż komputer gamingowy, specyfikacja, płyta główna Asus ROG Rampage Extreme, przycisk Start Reset bezpośrednio na płycie, płyta posiada wyświetlacz pokazujący taktowanie lub temperaturę, wszystko dostępne w oprogramowaniu. I to jest coś niesamowitego, bo nie wiem, czy chodzi tutaj o to, że ten komputer tak pracował przez większość czasu, czy po prostu użytkownik wsadził kartę graficzną pod ten zestaw, by tylko sprzedać go w całości. Natomiast połączenie takiego procka z RX-em 580 budzi moje pewne wątpliwości, bo jeżeli chodzi o HEDT i platformę LGA 2066, to zazwyczaj albo pakowaliśmy się w nazwijmy to, podejście entuzjasty growego, albo z kolei do działania bardziej w programach użytkowych, czyli do montowania filmów, do zabawy w renderingu, a tu mamy przykład komputera, który tak naprawdę nie wiadomo, do czego mógłby służyć. No chyba że do obliczeń typowo wykonywanych na CPU. Też to obudowa MSI-a, no nie oceniam jej zbyt pozytywnie, umiejscowienie, AIO, no to wszystko tak wygląda dosyć topornie w tej skrzynce, no ale niech będzie. Cable management tutaj praktycznie nie istnieje. RAM włożony z tego, co widzę, tylko do jednego slotu, także przyjemnie. Mamy konfigurację czy procesor sprzyjający konfiguracji quad channel, a RAM umiejscowiony jest tylko w jednym slocie, więc nawet nie pracuje w dualu. Słabo to wszystko wygląda. To nawet nie chodzi o to, że płyta główna jest droga, że dzisiaj ten procesor nie ma racji bytu w porównaniu, w jakimkolwiek porównaniu, jeżeli chodzi o nowe jednostki i to jest tylko sprzęt naprawdę dla freaka sprzętowego, który, nie wiem, kolekcjonuje sprzęt komputerowy, natomiast samo to połączenie z RX-em 580 no jest bardzo kiepskie. Mocny, piękny komputer na gwarancji, XeSS, Ray Tracing, Ryzen 8 rdzeni. Czytamy. Sprzedam mocny i nowoczesny komputer, który bez problemu poradzi sobie z każdą grą w wysokich lub ultra ustawieniach. Wszystkie podzespoły są nowe lub prawie nowe na gwarancji. Zestaw świetnie się prezentuje dzięki obudowie z 6 wentylatorami RGB oraz zapewnia doskonałe chłodzenie, co gwarantuje cichą i stabilną pracę. Poradzi sobie z każdą grą czy programem. Idealny do gamingu, streamingu i pracy kreatywnej. Specyfikacja: AMD Ryzen 7 5700X nowy na gwarancji. Mamy płytę Gigabyte'a, pamięci Team Grupa 16 GB, do tego ASRoczek B580, nówka na gwarancji, Samsung AN 981 TB, obudowa Dark Flash, zasilacz InWin i chłodzenie Silentium PC Spartan 3 Pro. Świetny wygląd, podświetlenie RGB z pilotem, jeszcze cała specyfikacja wszystkich tych komponentów. 3500 zł, rzeczywiście sporo wentylatorów i na spodzie ciekawie rozwiązany sposób wentylacji, bo z tego zdjęcia wynika, że wszystkie wentylatory wyrzucają powietrze z obudowy. Nie sądzę, by tu były wentylatory rewersyjne, chociaż niestety nie ma możliwości, żeby zobaczyć, jak wyglądają one zatrzymane, niepracujące, ale dziwne to, przynajmniej to dziwnie wygląda, bo tak ta konfiguracja wentylatorów nie powinna wyglądać, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Bo jak mówię, dużo więcej wyjaśniłoby zdjęcie niepracującego komputera, by zobaczyć, czy te wentylatory w jakiś sposób są rewersyjne, czy nie. Ale okej, nie będę się tego czepiał, skoro nie mam pewności co do tej konfiguracji. Być może później sobie zobaczę, jak to wygląda już w tej obudowie, w jej specyfikacji. I tak sobie to policzyłem. To komputer Karola. Karolu, tak naprawdę ten komputer, bazując na nowych częściach, powinien kosztować 3100 zł.
I mówię o zakupie nowych części, czyli procka za około 500 zł, arka za 1100, za RAM 180 zł, płytę za blisko 500 i tak dalej, i tak dalej. Więc prawda jest taka, że ten komputer, ta konfiguracja powinna kosztować 3100 zł, a u Ciebie kosztuje 3500 zł, więc jest delikatnie mówiąc przesadzona. Rozumiem, że wszystko jest na gwarancji, że jest nowe, ale no nie. Jest to wszystko za drogie. Komputer za 3800 zł i to jest komputer od Marcina. Przedmiotem sprzedaży jest mój prywatny komputer stacjonarny do gier, sprzęt kupiony w październiku 2024 roku w Euro RTV. Od daty zakupu objęty jest 3-letnią gwarancją, zostały więc jeszcze 2 lata. Gwarancja realizowana jest w najlepszym możliwym trybie door to door. Całość złożona jest z wysokiej jakości podzespołów, nie ma tu badziewnych części typu najgorsze chłodzenie procesora, zasilacz z czarnej listy czy obudowa, w której podzespoły się gotują. No, bardzo ładne, zwięzłe przedstawienie komputera. I piątka 13600, 14-rdzeniowa i 20-wątkowa, ale bez dopisku K i F czy F, RTX 4060 Ti. Nie wiemy jednak, czy w wersji 8 GB czy 16, a to mogłaby być cenna informacja. Do tego płyta główna na DDR4, RAM 16 GB, dysk 1 TB, NVMe, bardzo ciekawa obudowa Corsair'a 4000D, Be Quiet Pure Rock 2, Be Quiet System Power i do tego oryginalny system Windows 11 Home. Znów sobie to wszystko ładnie policzyłem, no bo jakże inaczej, spoglądam na moją tabelę. Marcinie, przyjmując cenę za procesor 900 zł, przyjmując, że RTX 4060 Ti w różnych wersjach mógłby kosztować 1100 zł bądź 1400, w zależności czy jest to wersja 8 GB czy 16, RAM 170, płyta 400, chłodzenie okolice 200 zł, mówię o nowych komponentach, żeby nie było. To wychodzi nam kwota 4000 zł. Patrzę na Twój zestaw i on kosztuje 3800 zł. Znowu nie jest to specjalnie szczęśliwa wycena, ale biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z komputerem złożonym, że cena jest niższa mimo wszystko niż za komponenty nowe dostępne w sklepie, to uważam, że w jakiś sposób ten zestaw się broni. Pomijam już fakt, że w kwocie 3800 zł zakup połączenia i5 13600 z RTX-em 4060 Ti no nie jest specjalnie udany w roku 2025 i ciężko po prostu będzie Ci ten zestaw sprzedać właśnie ze względu na wydajność tego typu połączenia. Spojrzę sobie jeszcze na fotki. No elegancja! Kurczę, fajnie jest to złożone, ale są to pewnie zdjęcia jeszcze ze sklepu. <laughs> Nie, ale bardzo przyjemnie złożony zestaw komputerowy. Jeżeli był to gotowiec, to całkiem sensowny. Chociaż ja pewnie inaczej bym dobrał kartę do procesora. No powiem Wam, że naprawdę jest całkiem na razie nieźle. Nie mamy odstrzelonych cen, no poza jednym czy dwoma przypadkami idziemy naprawdę w dobrą stronę.
4400 zł za zestaw z Ryzenem 7 5700X3D i RX 7800 XT. Zapowiada się całkiem nieźle, jest to fajne połączenie, komputer elegancki, chociaż karta widać, że weszła na styk do tej obudowy, ale poza tym naprawdę wygląda całkiem fajnie. Sprzedam mocny komputer stacjonarny w idealnym stanie, złożony do gier, streamingu, montażu wideo i pracy w 2K. Używany prywatnie do kopania, czysty i cichy. Specyfikacja. Ryzen 7 5700X3D, Sapphire Radeon RX 7800 XT, chyba w wersji Pure, chłodzenie Jonsbo CR1400, nie znam jego wydajności, do tego Strix B550, całkiem fajna płyta główna, bogata, RAM Adaty 32 GB, Endorfy Vero L5 o mocy 700 W, Kingston KC3000 2 TB i Gembird Fornax 4000. To chyba jeden z najsłabszych elementów tego zestawu. Na dodatek mogę dodać obudowę, przepraszam, mikrofon i klawiaturę. Możliwa negocjacja ceny. I znowu sobie to wszystko ładnie policzyłem u Artiema. Procesor 600 zł. No bo umówmy się, że jeżeli chodzi o AM4 i możliwości tego procka, są one bliskie Ryzenowi 7500F. W zależności oczywiście od tego, czy gra wykorzystuje 3D V-Cache. Do tego mamy kartę za blisko 2000 zł. W tej białej wersji może być ona nawet nieco droższa. Oczywiście mówię o nowych komponentach. Do tego RAM za 300. Mamy również płytę za około 600 zł, dzisiaj używana pewnie będzie tańsza, chłodzenie za 90 zł, dysk za ponad 500 zł. To daje nam finalną kwotę 4800 zł, a ten zestaw kosztuje 4400. Jest całkiem fajnie złożony. Moim zdaniem da sobie radę jeszcze przez dłuższy czas w rozdziałce 2K. Komponenty jakościowo są dobre. Patrzę tutaj na RAM, na płytę i na kartę. Mógłbym się delikatnie przyczepić do obudowy, ale nie ma tragedii, tak prawdę mówiąc. Naprawdę sensownie i wyceniony, i złożony komputer. Nie ma naprawdę tutaj biedy, jeżeli chodzi o tę stronę. Kurczę, za miły jestem dla tych zestawów i dla użytkowników. Coś za dobrze jest, może będzie gorzej. Komputer z i5 14600KF, 48 GB RAM-em, 2 TB dyskiem i RX 9070 XT. O, to jest ciekawe, że tak szybko sprzedaje ktoś tak poskładany komputer. Jak widać, mała formuła, komputer typu Small Form Factor w obudowie Asusa, dosyć przewiewnej, udanej. Ta obudowa cieszyła się, czy nawet cieszy się dalej, dużym zainteresowaniem wśród kupujących. Ma przyjemne rozmiary, a przy tym zapewnia niezłą kulturę pracy dla komponentów znajdujących się w niej. Widzę, że jest Arctic Freezer, widzę, że jest Reaper, a więc znane mi komponenty testowane na tym kanale. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Co tutaj pisze ten użytkownik o tym komputerze? Sprzedam komputer składający się z poniższych podzespołów. Asus Prime, Asus TUF, a więc mocny zasilacz o mocy 850 W. Mamy płytę mini ITX-ową, Strix również, czyli fan Asusa, i piątka 14600K, Arctic Freezer, G-Skill 48 GB, szkoda, że z zegarem 5200 MHz, jednak pod i5 Tutaj odstrzała, jeżeli oczywiście to nie jest konfiguracja dla entuzjasty, dla osoby, która będzie siedziała w kręceniu RAMu, no to dosyć ciężki dobór tej pamięci. To nie jest zestaw typowo gamingowy, tak bym powiedział. Jeżeli chodzi o stronę audiowizualną, dużo lepiej byłoby to skomentować. Lexar NM 790 i do tego RX 9070 XT w wersji Reaper. Niespecjalnie dobrej. Wiecie, jak skomentowałem działanie tej wersji w wielkim teście RX-ów. Komputer złożony około 2 miesięcy temu, niewiele używany, zmiana planów, podzespoły mają po kilka miesięcy. Dla uproszczenia przyjmijmy, że mają po około pół roku. Do wszystkiego poza chłodzeniem są pudełka i dowody zakupu, wszystko jest na gwarancji. Wszystko w 100% sprawne. Możliwa wysyłka kurierem za pobraniem w cenie 70 zł. 5800 zł, słuchajcie. Mamy do czynienia z całkiem świeżym zestawem, ciekawie złożonym, eleganckim, fajnym. Chociaż ja pokusiłbym się o płytę mikro ATX-ową, niepotrzebnie tutaj pchać się w takie rozwiązanie w tej obudowie, bo zmieści się tam po prostu płyta mikro ATX-owa zamiast mini ITX-owej. I tutaj niepotrzebnie idziemy wyższą kwotę zakupu, zazwyczaj tak to wygląda po stronie płyt mini ITX. I tak, Marku, z moich wyliczeń wynika, że procesor kosztuje 7 stówek, karta 3000, RAM 480 zł, płyta 750 i tak dochodzimy z całą resztą komponentów do kwoty 6,5 tysiąca złotych. Nie, no ja się chyba musiałem pomylić, słuchaj, to jest niemożliwe. 6,5 tysiąca złotych, oczywiście jeżeli bazujemy na nowych częściach, ale znowu wychodzi, że ktoś sensownie wycenia swój zestaw komputerowy używany przez kilka miesięcy. No, chyba jeszcze raz to sprawdzę. <laughs> Ale jest to taka no miła informacja jest to dla mnie. Nie sądziłem, że spotkamy się z taką wyceną. Naprawdę jest nieźle. Nie jest to może kwota dla wszystkich super atrakcyjna, ale jeżeli mamy do czynienia, albo ktoś jest fanem małych komputerów, weźmiemy pod uwagę koszt zakupu nowych części, fakt, że jest to już poskładane, na wszystko jest gwarancja, naprawdę ta cena nie jest przesadzona. Mamy dobrą passę po prostu. Może użytkownicy, wy między innymi po uwagach dostosowaliście się, troszeczkę przemyśleliście te ceny na OLX-ie. Naprawdę jest całkiem nieźle. To jest kolejny komputer typu o co chodziło autorowi, bo jeżeli spojrzeć sobie na te wszystkie komponenty, to wynika z nich, że mamy do czynienia tak naprawdę z jakimś serwerem, a nie PC-tem do działania, do tworzenia warstwy audiowizualnej czy do grania w gry komputerowe. 4700 zł. Ogromna obudowa, udana obudowa Be Quieta, Dark Base Pro. Do tego mamy starego, ale cały czas jarego Ryzena 9 5900X. Potężne chłodzenie, H150i Elite Capellix, swego czasu horrendalnie drogie. Do tego Crucial Ballistix W konfiguracji 32 GB, chociaż niepotrzebnie z czterema kośćmi, ale rozumiem, że może była jakaś dokładka, bo ta platforma po prostu nie wykorzystuje quad channel w żadnej mierze i te cztery kości, no poza takimi delikatnymi przypadkami nie gwarantują dużo wyższych osiągów, chociaż bywa z tym różnie, jak wykazują testy. Lepiej jednak pchać się w rozwiązanie dwustronne i w dwóch kościach, zapewnia to lepszą stabilność i wyższe zegary, czy możliwość uzyskania wyższych zegarów. Do tego SN 750, udany dysk WD Blacka, Samsung 870 Evo, Strix X570 e-Gaming. No i właśnie, spotykamy się z kartą graficzną, słuchajcie, jest Gigabyte 1650 czy 1650. W zestawie, w którym mogłaby się znajdować dużo lepsza karta graficzna i za bardzo nie rozumiem, skąd jakby wybór tego typu karty pod taki zestaw, pod tak wielką obudowę, pod stodołę tak naprawdę, więc jest to dla mnie jakby nie do uzasadnienia. Ten komputer po prostu musiał służyć innym celom niż gry komputerowe i nawet montaż czy rendering, działanie z grafiką 3D. Chociaż nie ma w opisie nigdzie informacji, do czego ten komputer mógł służyć. Nie wiem, może faktycznie służył jako serwer, chociaż dziwię się co do wyboru chłodzenia wodnego, bo raczej chłodzenia wodnego nie instalujemy w tego typu rozwiązaniach. A sam korzystam z podobnej obudowy w swoim serwerze, w swoim NASie, no tylko jak mówię, nie zastosowałem w tym przypadku chłodzenia wodnego, no i troszeczkę inaczej wygląda reszta komponentów. I słuchajcie, mamy tak naprawdę ostatni komputer, komputer Przemka. Jest to komputer z Ryzenem 5 5600, 32 GB RAM-em i Radeonem RX 6700 XT. To wszystko za 2600 zł. Poczytajmy. Jest Fera, jest Ryzen, jest Strix, co prawda na chipsecie B350, jest pamięć 32 GB. Wyróżnimy również PowerColora, czyli RX 6700 XT, Patriot 1 dysk w kieszeni na PCI i Corsair MP600. Miałem go, czy nawet go mam gdzieś. Silentium PC Aquarius X70T, Pure Black. Kurczę, pamiętam, jak składałem chłodzenie wodne w tej obudowie. Piękne czasy. I do tego system operacyjny kupiony jak używany. No, ciekawe. Komputer ma już kilka lat, ale działa bardzo wydajnie. Wszystkie części były kupowane jako nowe w różnym czasie po szczegółowym sprawdzaniu recenzji i składane przeze mnie. Na przykład karta graficzna była używana tylko do sporadycznego grania. Nie ma już gwarancji. Komputer działa w pełni stabilnie i bardzo cicho. Karta graficzna bez obciążenia działa w trybie pasywnym. No, to raczej standard w tych czasach. I znowu wyciągam moją magiczną tabelkę. To wszystko ładnie sobie policzyłem. Ryzenik 360 zł, nowa sztuka. RX 6700 XT, używana na OLX 1000 zł, RAM 160, płyta używana okolice 300-350 zł, chociaż pewnie część z Was powie, w tej kwocie kupować B350, spokojnie można wejść w B550, ale przypominam o dobrej wersji Strixowej. Do tego chłodzenie za około 80 zł, dysk 351, drugi 50, a może nawet i mniej, zasilacz 150 i 200 obudowa.
I czemu nie mam ceny finalnej? Bo pozostaje kwestia systemu operacyjnego. Czy jest on faktycznie w pełni oryginalny, zgodny z licencją, czy kupowany gdzieś poza oficjalną dystrybucją. Ale słuchajcie, tak policzę sobie jeszcze na kalkulatorze, bo nie mam tej finalnej ceny, ile by to wychodziło. 2700 zł. 2700 zł, doliczając koszt zakupu Windowsa w wysokości 500 zł, no wtedy ta cena miałaby sens. Tylko pod tym warunkiem. Naprawdę wtedy ten komputer miałby sens, w innym wypadku takiego sensu moim zdaniem nie ma. Pomijam już fakt, że obudowa jest leciwa, ale to obudowa, ona i tak zapewnia niezły przepływ powietrza, bo Aquarius jest naprawdę dużą obudową. A jeżeli chodzi o połączenie Ryzena 5 5600 z RX 6700 XT, absolutnie nie mam żadnych uwag, bo jest to odpowiednie połączenie na dzisiaj i naprawdę daje sobie radę w wielu grach komputerowych i nie tylko w grach. Także taka jest moja ocena. Przechodząc do meritum, uważam, że ta edycja komputerów z OLX naprawdę jest całkiem udana. Oczywiście to nie jest tak, że mamy do czynienia z okazjami i za chwilę wy pod tym moim komentarzu zaczniecie wyszukiwać tych ofert i składać propozycje zakupu, ewentualnie jeszcze negocjować te ceny wystawione przez użytkowników. Natomiast względem zeszłego roku widzę delikatną poprawę. Nie wiem, czy to wynika z pewnych zmian, jeżeli chodzi o podejście do sprzedaży, czy może zainteresowania tymi pecetami słabnącego, jeżeli chodzi o scenę używanych komputerów, bo faktycznie da się odczuć, że te komputery używane nie są tak ochoczo kupowane jak części nowe, ale coś dzieje się pozytywnego i to zauważam w tych propozycjach. Pomijam już fakt, że jest ta propozycja mistrzowska, jeżeli chodzi o połączenie 5800 X3D z RX 7800 XT. Taką perełkę znalazłem dosłownie po 5 minutach siedzenia na OLX-ie, co pokazuje, że da się znaleźć naprawdę fajne zestawy komputerowe w niskich cenach, używane, dobrze opisane, dobrze skonfigurowane i dobrze działające. Wyszukiwałem te komputery łącznie przez godzinę. Przetrzebiłem może 6 stron, więc to nie była specjalna selekcja. Troszeczkę działałem na chybił trafił, zauważyłem, że zestaw jest całkiem nieźle poskładany, z ciekawym opisem, ale takich konfiguracji naprawdę była cała masa i jestem tym zbudowany. Więc dzisiejsza edycja OLX wcale nie była jednym wielkim żartem. Muszę powiedzieć, że większość tych komputerów mi się podobała. Była sensownie złożona. Także tak trzymać, tak dalej. Wygląda to coraz lepiej. Społeczeństwo wyedukowane. Oby to tylko rosło w siłę. Dziękuję Wam bardzo. Mówi Lipton i papa.